Czekaj, czekaj, otwórz, otwórz to.
Siemano wszystkim, z tej strony Axo i dzisiaj nagrywamy odcinek z live'a, gdzie napierdalamy w Hurtworlda. Chłopaki, przywitajcie się ładnie po kolei.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kogo coś zabił kojota?
12 bursztyna.
O! Coś jeździ pod tym! Na hangarach.
To otworzyli, nie? Ale tego nie chcą.
No już dalej nie.
Tutaj skrzyneczka jest.
No halo!
Tam.
No, wyjebał się.
Uleci, uwaga, sorry, ej, odejdźcie!
Ej, ej, ej!
Ej, typo!
Dobra, był typo.
Dobra, chłopaki, wziąłem sobie kłada, bo leżał.
Akso! Akso, co tam?
Dobry
Akso!
Podobno będę szedł.
nie.
Jadę!
Gdzie jedziesz?
To jedź.
Nie wiem, no wziąłem sobie kłada, to jadę.
Leci, uwaga, sorry, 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 sorry.
Ale czemu zabrałeś mojemu koledze kłada?
No jak był ślepy?
No jesteś niemiły.
Ole go odrzuciło, ty! O luj.
Trollolo musi być 50 widzów, wtedy dopiero ten Twitch pozwala na zmianę jakości.
Ej, oni nie chcą to otworzyć. Damy wam...
Ja go rozjadę, jak on mi każe czekać.
A gdzie?
Ja tu rządzę.
No kurwa!
Nie ma tak, idź sobie.
Ja zaraz przyjdę z pompą, mogę ci powyjaśniać parę razy.
Oni chyba już nie mają tu sufitu, nie? W takim razie.
A chodź!
Spoko.
Chłopaki, chodźcie, tu idą kolesie z pompami.
Gdzie?
Na dole.
Ja nie mam ammo do pompy, kto ma ammo?
Ja mam łuk i 50 strzał.
Gdzie ty ich widzisz?
Raz, ej.
Chodźcie na dół.
No idziemy, no ale...
No czekam, bo ja se tu kłada ukradłem tak przy okazji. Tu kład sobie stoi, koło kłada stoję.
No i dobrze. Ale jest...
O, widzę kogoś.
Zaraz?
Siema, tu jestem, halo.
Ej, do górki, kto ma ammo do pompy?
Dobra.
Ja nie mam.
Nikt właśnie. Nikt nie ma. W ogóle nie.
No to z czego ja mam strzelać?
Ja mam pompę pustą i drugą pompę 6x6.
To zemki tylko mogę strzelać.
Ale fajny kładzik.
No, tak koleś sobie stał, to go zajebałem.
No i dobrze.
Ale 800. Chce ktoś rękawiczki? Masz, kurde, bo mi dropły z kolesia.
Ej, ty poza nami!
To ja.
A, to Penek, dobra.
To Perek, ty co ty, Perka sobie zabił.
Dobra, chodźcie, oni tu mają przyjść.
Ej, chodź na bazę i powiem, że jak nam otworzą drzwi, to damy im kłada.
Nie, chodź, czekaj, tu mają przyjść koledzy do zabijania.
Głutek już poszedł.
Panowie, ja proponuję, chodźcie, proponuję zmienić pozycję i iść powoli na duże hangary, tylko drużynowo.
Mike wkłada, ja idę ten.
Rozbierać C4 i rajdować PPV.
Dobra.
Kład się trzyma drogi i osłaniasz, a my ogarniamy hangary po drodze i schodzimy.
Będzie przed wipe'em?
Co?
Będzie? C4, C4?
A czemu nie?
Będzie ona tu już to zrajdować.
Mam skrzyneczkę, co w niej będzie, co w niej będzie? 6 ammo do pompy, chce ktoś?
O, ja chcę, ja chcę.
Ja 7 i przeładowuję sobie drugą pompę.
Dobra, kto ma mi dać ammo do pompy?
To rozdziel... Ej, nie ładuj! Nie ładuj! Kurde, masz tą pompę tą. A daj mi tamtą.
O, kto jest lewa strona tego, biegnie do tego obalonego hangaru.
Ja.
Okej.
No gdzie where is ammo do pompa i...
Ej, daj mi tą te... Ale kto chciał tą tego?
Finn też chciał.
Chodźcie, na drodze jestem.
A ja dałem temu.
No bo mnie zaraz zabije.
Ej, auto, auto jedzie, auto!
Gdzie?
W stronę tego domku tam, gdzie byliśmy.
Idziemy na drogę.
Spróbuj go trafić i będzie po kolesiu.
Ej, zszedł tego auta, zszedł tego auta, zaraz bańkę wyrwie, poczekaj, no.
Ja mam czarną.
O, już wsiadł, kurde, ale nie widzi mnie.
Ej, co przy tej... Ej, ktoś stoi na górze.
Ja podbiegam, stary.
Ja mam czarną, ale wsiadam na koda, jadę.
<laughs> Panie, radujcie!
O kurwa, kto w czerwonej kurtce skacze na drodze?
To, no to... To ja tutaj.
Ja mam czarną, jak próbuję rozjechać.
Akson...
Wyjebany jest!
Chodź jadę.
Martwy jeden.
Pompę.
To my.
No wiem, że to...
Stawiaj kłada! A, koleś! Dobra, martwy. Jeszcze jeden, bez.
Ej, buty...
To czemu do mnie strzelasz, jak nic nie mam cwelu, kurwo jebana, ty?
Wypadły mi buty i wręcz chyba. Ej,
Jak on się wyraża nieładnie.
No to wynika.
Zbieraj ktoś to.
Ja zbieram, tylko weź auto.
buty i wręcz wypadły.
Tylko auto bierz.
Co to za auto?
Moje buty weźcie.
1100, 100, 100.
Ja nie mogę tego wziąć.
Bez klejma. Ej, łuk z przodu! Trafił mnie, kurwa! Kto jest przy aucie?
A.
Jaki masz nick?
Pintosz.
Finn?
Co skałą?
Zabijcie tego ruchacza!
Wsiadł do ciebie.
TPR do Fina poszło, akceptuj.
Śmieć!
Dobra, zabiłem.
Jeszcze jeden gdzieś tam był.
Ej, ten twoja woda.
Ej, złota siekiera.
To złota siekiera to ze mnie.
Wszystko, nie? Chodź tu lepiej, bo tu jest tyle zwierząt, tych gówna, nie?
Jestem tu.
Ile bursztynu?
Zabijcie tego dzika, proszę bardzo.
Uważaj, Akso, posuń się. Dobra, leży.
Wszystko tu zabijcie, bo mnie bije to wszystko.
Uciekaj, gdzie jesteś? Czekaj, czekaj, czekaj.
Idę tam.
Leci za to. Dobra, leży.
Nic już mnie tu nie goni. Coś znowu biegnie, zabijaj tato! Sarna biegnie. Ja mam czarny ekran.
Dobra, już go, już klepię. Bożej! Ale fart. No dobra, ty bierzemy to auto i jedziemy.
I na zimę dawajcie, na zimę to auto, nie? Czy tam jeszcze zostawiacie?
No jest bez claima.
To jest ciężko. Nie, już, no już jest pęka. Ej, ty prędko pan oluju! O! <laughs>
Ej, gdzie wy jesteście, panowie?
Dobra.
No to fajnie, fajnie.
Wyjaśnił. Fajnie, że ja byłem na czarnym HP.
Ej.
Kurwa.
Hangara.
A jestem przed Dobra, ja jestem koło tej bazy, to biegnę tam.
A ja jestem na zimie, nie? Ja się zaraz do ciebie tepnę, tylko idę po jakieś te... Jakieś itemy.
Akso, tepam się, przyjmij.
Lecę tam dalej.
Dzik za tobą.
Ja ma ammo do M-ki ty czy coś?
Pierdol tego dzika. Tam leży 70.
No to właśnie to miałem to i...
Ej, gdzie to auto było? Za hangarem.
Koleś je postawił chyba.
Idę się strzelać z tymi słupkami.
Jest, wybiega! Jeszcze raz!
Uciekaj lepiej, wsiadaj i uciekaj.
Penek jak ten.
Kto to wsiadł?
On.
Peniek?
Nie, ten koleś. Wyjebałem go!
Ile tu grobu leży?
Martwy!
Ile ciał! Ile ciał!
Akceptuj.
To wy tutaj jesteście.
Biorę Benę, dobra.
Dobra, jestem w tym, jestem w aucie.
Akceptuj to. Weź akceptuj, Akso.
Idzie tu, idzie tu.
Akso, akceptuj!
Ej, pompa leży. Amo.
Już. Akceptowałem.
Dobra. Lecę tam.
No koleś, zgiń! No nie mogę zabić!
Już się tepam. Cześć na ammo do...
No zabijcie to kurwa coś!
Ej, laga mam, halo! Gdzie on jest? Ej, dwa auta, co to ma być?
Kurwa więcej tych aut tu jest!
Ja pierdolę.
Ja wyrzuciłem MK? Ktoś tu biega!
Kto jest w aucie i kto je... I...
Ktoś inny, obcy! Obcy!
Ja jadę zieloną.
Kto w aucie jeździ? Halo, ja?
Obcy, zabijaj!
Kto w aucie jeździ?
Ej, to Penek!
No to Penek, to mów, że Penek jest w aucie!
Dobra, ja tu ładnie uciekam, tu.
Gdzieś mi tu baby brakło. No.
Ej, ja autem uciekam.
To uciekaj.
Kurde, tu uważaj.
Mnie goni gościu autem.
Kto tu strzela? Z pompy?
Ja strzeliłem.
Zabiłeś kogoś?
No, jakiegoś typa.
I biegnie jeden do mnie!
Ej, tyle gonią mnie dwóch autem, nie?
Muzyka.
Ja tu jestem obok ciebie. Spierdalam przed dzikami.
Jadę autem.
Ej, zabij mnie, lol.
Plecy gdzieś mam, halo.
Pompa, pompa leży.
Ja tu uciekam, mam low.
Ja jestem w aucie, tym zielonym.
Ej, dwie pompy leżą.
Dobra, jedź może ty.
Kto biegnie przede mną?
Jedź do domu.
Bez niku.
Nie mogę do mojego, bo oni mnie gonią, jeszcze mi pokaże, gdzie dom jest.
Ej, Pintosz, podnieś, podnieś pompy.
No nie no!
Kurwa.
Jaką bułę dostałem, halo.
O kurwa, się tu zaczęły rozpierdol.
Leciała mi pompa i złota siekiera.
A mi dwie pompy.
Czy mógł ktoś zebrać?
Jak oni tam są wszyscy?
Jaka tam jest jadka? Już mam przestępcę, bez sensu. Dobra, ja muszę iść po tak. Co mi wypadło? Nic, kurde, muszę iść po...
Jadą dwa autami.
Goni mnie jakiś typ.
Dobra, widzę go.
Robię plecy.
Zdejmę go z pompy.
Ja jestem tym autem zielonym.
To jest
Wyjebał! Przypierdolił kurwa w tę
W skrzynkę.
skrzynkę. Weź zajeb te dziki, bo ja nie mam kurwa z czego zbytnio.
Dwa auta jadą. Ja w tym zielonym jestem, ja w tym zielonym jestem.
Są trzy auta. Jakby to ja biegam tutaj koło karabinu.
Ktoś tu zbiera!
Oni są w tym...
Bambus mnie goni.
Kto zbiera?
Ja zbieram, ja.
Dobra. Chodź, tu są skrzynki.
Gdzie auta są? O co teraz chodzi?
Ej, bambus mnie goni, a
Ja jestem w jednym, ja jestem w tym bez świateł.
Dobra, to może jedź już tu jakoś do domu czy coś.
No właśnie nie mogę, oni mnie gonią cały czas.
Co ty gadasz? Ej, lecę tam <laughs> pozbierać coś tam.
Bo to jest 1100 i oni mnie gonią zawzięcie jak hu, hu, hu.
Zbieraj skrzynki.
Żeby ci weny nie wyjęli, nie? Ej, lecę tam do was. Kto ma moją pompę? Tam macie? Tam gdzieś leży coś?
Nie wiem, ja tu coś zebrałem z kolesia.
Ja zbieram wszystko i ja oraz...
macie.
Ej, zabrał silnik.
Złota siekiera, amo.
Jadę na zimę.
To moje to zapewne.
Złota siekiera to moja.
Jadę na zimę.
Co ma pompy dwie?
Mamy 1100.
Ja tu zdechłem w tym hangarze. Ej, typo w hangarze!
Ja!
Posunąć się, bo to moje. Ej, gdzie jest moje?
Tu nie było z ciebie, zebrali.
Pompy, moje pompy zabraliście mi.
Nic nie ma.
Drażni.
Ktoś jest tu na hangarach, prawie wjechał.
A to nic nie macie? Ty z mojego, ty żadnej pompy, ani ammo?
Nie, tylko złota siekiera była. Ktoś tu biegnie.
A ammo do pistola?
Stefan, zabijcie go! Przy tych przykładzie. Przy wraku odkłada.
Dobra, dobra.
Nie!
Chłopie, mamy 1100 samochód.
Zabij kurwa go!
Jadę razy.
Pięknie.
Leży.
Dobrze.
Ja nic nie miał.
Auto jedzie.
A co ty możesz do tego?
Ze mnie uszatka powinna spaść.
Mam twoją uszankę.
To zbierz resztę itemów też ze mnie.
Ja zbieram wszystko i ja lecę do...
Do tej bazy tu leć.
No ale no, tylko że tu jest tyle aut, nie?
Trzeba wziąć Benę. Jest tu brat Frodo.
Ej, ktoś mnie szczyla, halo!
Biegnij.
Jakiś bambus w ogóle.
On mnie nie widzi.
Oran Dodo, ej, zatrzymały się auto, co jest? Nie, coś nie słychać. Zaraz mi ktoś przyjedzie, tak coś czuję.
Kurwa, jech! Wyjebał mi Emka spadła przy autach.
Stary, ja teraz się nie podniosę, ja
Stoi przy aucie pupek. Zebrał Emkę, kurwa.
Zabiega się. Ale nie mam ammo.
Jakiś bambik tu biega.
Nie mam ammo, panowie, biegnę do was w stronę.
Nie, ja to... A nie.
Ja lecę do domu,
A bo mi dwa itemy teraz spadają naraz, ja pierdolę. Gdzie jest kurwa to auto? Nie jedź tym autem na bazę, tylko do mnie. Wracaj tym autem.
Tym zielonym?
jadę na bazę.
Tak, wkurwiłem się, wracaj tym autem.
Chodźcie, oddam itemy. Jestem
Ale jak...
Ale ja już prawie przy bazie jestem.
na bazie. W tej małej.
Ja...
Nie jedzie do mnie.
Wyjmijcie Benę!
To wracać tam?
Wracaj, kurwa, ja ich porozjeżdżam wszystkich zaraz.
Dobra.
<laughs> Ej, ale to jest szkoda stracić.
To tu jest, nie wiem, gdzie Akso, chodź do tej bazy.
Jestem przed bazą, właśnie z niej wychodzę.
Dobra, ja ci tu kładę itemy, stary, ja odkładam tu itemy w ogóle. Poczekaj, tu powyrzucam te śmieci. To. Co tu jeszcze? No nic więcej, stary, nie mam, nie? Ale muszę kurtkę ubrać, halo, halo, i tą uszankę.
Masz ze strzały?
Ja sobie szankę założę i mi wystarczy.
Ja mam 50. Może kurtkę, tak żeby mi ta kurtka nie wypadła.
Chuj, szarą to ja sobie założę, bo to...
Ej, ma ktoś z was ammo do pompy?
Nie, ja mam do snajperki.
A czy nie, do snajperki? Nie, nie tylko do M-ki znaczy się.
Karabin biorę oczywiście.
Ja mam to pistola w lujam. Ej, daj mi trochę tych naboi. Ktoś, bo tu zabrał, były 20. Kto ma naboje do...
Leżą.
O.
O, lag. A nie wiem czemu.
To wezmę tą połowę. 9. Dobra.
Ej, mój prawie czy Bena jest, bo ja mam przy sobie 93, to od razu ją wsadzę tutaj.
Ej, im trzeba ukraść Benę, nie?
Ja zaraz bańkę tu.
Kto biega w czerwonej kurtce?
Ja biegam.
Gdzie?
Tu jest trzech typów!
Biegniecie z was...
Przy bazie jest trzech typów, przy takim domku.
No ja widzę.
To wszystkich trzech jest obcych, dawać ich!
Jakiś ich typ miał wręcza.
Boże, przebiegam.
Kurwa, no nie mogę trafić kolesia.
Nie.
Axel, gdzie jesteś? Jadę autem.
Mam 0 HP.
Halo!
Ja pierdolę, kto tam jest? Klochu jakiś.
Nie, jadą po mnie świnia!
<laughs> Gdzie jest to auto nasze? Pod dom ma podjechać ten na hangarach.
Auto trzeba.
Ja już jadę, jestem prawie przy hangarach małych.
No to dawaj, ja wychodzę przed chałupę.
Dobra.
Ja ale banie ściągnął mnie chłopak.
Hurt, chodź tu, bo to jest trzyosobówka chyba, tak?
No, trzyosobówka, trzeba zrobić czteroosobowy.
Chodź.
Snajper musi być i zrobić światła i czteroosobowy.
Dawaj, jestem przed wejściem, chodź tu.
No czekaj, czekaj, tam jest trochę w tej bazie.
W ogóle chodź, Hurt, bo tu jest moja snajperka, trzeba ją zebrać.
Benek, a ty coś tam się odrodzisz na tych małych?
Tak.
Weź mnie tam tepnij.
Ale gdzie na małe?
No, ty tam jesteś na tych...
Dawaj, tu jestem, hej, cofaj się, gdzie ty jedziesz tym autem tą drogą, cofaj się!
Na tych, co się
Czy jesteś na tej zimie?
To jest po drugiej stronie, no tu, halo, widzisz, skaczę.
napierdalają?
To tam jesteś czy nie?
Dobra.
Tak. W tej bazie.
To weź mnie tepnij.
Hamuj i wysiadaj. I wsiadajcie do tyłu.
A ja też tam na znajdzie miejsce.
Nie, ale kurwa, ja podjeżdżam, wy zabijacie.
Ej, oni tu mają tutaj.
Też to tu muszę ustawić,
Rangery.
O kurwa, trochę tepło.
Muszę sobie załadować.
Uciekaj!
O kurwa! Automatycznie uciekło!
Panie, dwa.
Ej, nie ruszę! Wysiadajcie, wysiadajcie! Podrzućcie mnie i atakujcie ich. Podrzuć mnie ktoś! Podrzuć mnie!
W jakim aucie jesteście, halo? W tym takim niebieskim?
Ej, uważajcie.
W jakim aucie jesteście, ej?
Zielonym!
Zielony.
Czyli to... A, dobra.
Straciłem pompę.
No ja się wyjebałem, dobra.
No bo ja nie wiem. Strzelam do jakiegoś samochodu, nie wiem.
Karabin poszedł się wali teraz.
Dobra.
Ej, jedźcie do mnie.
Za dużo straciliśmy i temu w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Pożegnajcie się, chłopaki.
Jadą po mnie!